Co zobaczyć na Malcie? Pięć najlepszych miejsc. Pierwsze, Clay Cliffs. Najpiękniejsze miejsce. To bezkonkurencyjny numer jeden do zobaczenia. Być na Malcie, nie zobaczyć Clay Cliffs, to tak jak nie być na Malcie. Samo Clay Cliffs to najlepszy punkt widokowy na cypel Karaba i zatokę o tej samej nazwie. Wystarczy za plażą Golden Bay pójść na dwudziestominutowy spacer. Dwa. Valletta, stolica Malty, cała wpisana na listę UNESCO, nie bez powodu. Mieści się w niej około trzystu zabytków. Valletta to przede wszystkim piękna barokowa architektura kościołów, wież zegarowych, drzwi, a nawet klamek i kołatek. I oczywiście z charakterystycznymi balkonami zwanymi galerias. Piękne ogrody, dolne i górne, widoki na port, morze i okolicę. Szczególnie polecamy zwiedzanie konkatedry Świętego Jana. Może wejściówka nie jest tania, ale cudne wnętrza, wieża zegarowa, dzwonnica, mnóstwo ciekawostek i do tego jest tam polski audio guide. trzy. Gozo. To druga co do wielkości wyspa Malty, bardziej zielona i spokojniejsza, chociaż jest na niej kilka okazałych zabytków, na przykład Bazylika Ta Pinu. Gozo to klify, ciekawe wybrzeże, skaliste, ale też piaszczyste plaże, małe urokliwe poletka, ale tu także znajdziecie barokową architekturę z balkonami. cztery. Mdina to była stolica Malty z bogatą historią. Znajduje się w centrum wyspy i w środku miasta Rabat. Jest to urokliwe miasteczko, do którego warto wpaść chociaż na spacer, na godzinkę lub dwie. pięć. Blue Grotto to zespół jaskiń, z których największe wrażenie robi ta największa. Jest to podwójny łuk skalny, który widać bardzo dobrze z brzegu. Jeśli chcesz jednak zobaczyć pozostałe mniejsze jaskinie, warto wybrać się na rejs małą łódką. A po więcej polecajek zaobserwuj nasz profil.